Bojkot, tak, kibice, więcej będzie słowackich kibiców jutro niż, niż naszych. A czy to jakby...
Na pewno będą głośniejsi.
Na pewno tak, ale czy to jakby nie trafi bezpośrednio w reprezentację? No, mamy teraz kryzys, e, piłkarze grają dla kibiców, jakby potrzebują takiego dodatkowego kopniaka, tymczasem wyjdą na stadion, który może pomieścić czterdzieści tysięcy i tam, nie wiem, nawet jedna dziesiąta tego
Właśnie, ile zakładacie, ile będzie y, naszych?
kibiców.
No,
Optymistycznie i realistycznie.
to, znaczy to też będzie moje osobiste zdanie, bo nie mam <laughs> jakiegoś stanowiska w tej sprawie czy celu, ale wydaje mi się, że no będzie tam do ośmiu tysięcy, jakoś tak.
Na to liczymy.
Łącznie może być
No, z czterdziestu to, to słabo. No, to, to dlaczego to ma uderzyć? Bo to na pewno uderzy w reprezentację.
tak i, i yy, yy, przepraszamy oczywiście piłkarzy za to, bo to wiemy, że to w, w nich samych godzi na pewno, tak? Na pewno by im się lepiej grało przy pełnych trybunach i dopingu.
Mhm.
Natomiast P Z P N nie pozostawia nam wyboru, jeśli chodzi o metody, metody walki z, z tą organizacją. To jest jeden ze sposobów, ponieważ e, to jest taki sygnał, czerwone światło, że w tym momencie wpływy z biletów dla P Z P N są o wiele niższe, tak? O wiele niższe wpływy biletów, mniejsze zainteresowanie kibiców, to mniejsze zainteresowanie sponsorów, to jest o-, odcięcie w jakiś sposób od, y, częściowe, bo oczywiście nie da się tego zrobić bardzo y, y, znacząco od koryta, tak?
Tak, ale oni przecież podpisali umowę, tak, na tam x lat, na dziesięć lat, tak, ze
Na dziesięć lat.
I to był, Tak.
Sport pięć, tak, i oni mają pieniądze.
I to był błąd. To jest ten element właśnie niegospodarności, który też uważamy, że to jest jednym z naszych zarzutów wobec tej organizacji.